Cześć, karp zdrowy z natury, bo w samej naturze hodowany. Dzisiaj pokażemy Wam, jak w bardzo prosty, fajny sposób można podać karpia na grillu.
Będziemy robić koftę z karpia. Potrzebny nam filet z karpia, bez skóry, przekręcony przez maszynkę.
To już mamy przygotowany, tak?
To już mamy przygotowane. Potrzeba nam jeszcze ciecierzycę. Możemy ją ugotować i również przekręcić przez maszynkę. Ewentualnie może być już gotowa, parowana. I czosnek. I oczywiście przyprawy, sól i pieprz.
Bożenka będzie przygotowywać nam powoli koftę, a ja opowiem Wam, co się dzieje u nas na stawach podczas hodowli, która trwa, wyobraźcie sobie, aż trzy lata. Karp przez te trzy lata spokojnie sobie rośnie, jego naturalnym tempem w stawie. Przez te trzy lata bardzo się troszczymy o karpia, ponieważ to jest nasza nie tylko praca, ale pasja każdego rybaka. Nasze stawy są zbudowane przez człowieka, ale tak naprawdę to już są zbiorniki bardzo naturalne, ponieważ przyroda takie ogarnęła z każdej strony. Nie wiem, czy wiesz, Bożenko, ile potrzebuje karp swojej przestrzeni, aby sobie pływać tak na co dzień.
A tego to nie wiem.
No właśnie, aż dziesięć metrów sześciennych wody, podczas gdy inne ryby hodowane sztucznie potrzebują zdecydowanie mniej tej wody. Karp jest taką rybą, której nie da się wyhodować w sztucznych basenach, ponieważ on właśnie potrzebuje tego środowiska naturalnego. Ma tam swoje żyjątka, które je zjada, naturalne, ale też potrzebuje właśnie naszej pomocy, ponieważ my dokarmiamy karpia. Dokarmiamy go codziennie przez ponad pół roku, przez trzy lata, więc to jest bardzo, bardzo trudne i bardzo pracochłonne, powiem też i kosztowe, no ale efekt jest niesamowity, tak, bo karp jest bardzo zdrowy, ekologiczny, ma dużo wartości odżywczych przez to, że nie jest zaburzony jego cały proces hodowli. Stawy to naprawdę czysta woda, ponieważ są pod kontrolą naszą. Codziennie badamy poziom tlenu w stawie, zawartość wszelkich składników i dlatego też ten karp ma taki smak wspaniały, delikatny, niezmącony niczym sztucznym.
Do dań z karpia dodajemy jak najmniej przypraw. Dodajemy tylko sól i pieprz, żeby czuć ten smak tego karpia. W zależności od smaków można dodać różne zioła, można dodać szczypiorek, można dodać kolendrę, paprykę,
Paprykę, żeby dodać ostrości i pikanterii tej przyprawie.
można dodać ogórka. Każda wersja jest dobra. My najprostszą wersję pokazujemy i chyba najsmaczniejszą, bo czuć w niej karpia.
Bierzemy małe porcje naszej rybki.
Rolujesz jakby takie jajko, tak? Kształt jajka.
Coś, coś takiego
Troszkę bardziej pociągłe. Tak, żeby dobrze się wypiekło na grillu.
na wykałaczkę.
Taką formę kofty, jeśli ktoś nie ma grilla albo chce wykonać tą koftę w zimie, to spokojnie można ją usmażyć na mocno rozgrzanym oleju, na patelni. Polecam Wam taką koftę na grilla, ponieważ jest bardzo prosta w wykonaniu, smaczna, a towarzystwo pomidora i bazylii nadaje jej świeżości i lekkość.